Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym na kanale Mora Family Vlog. Chciałem zacząć nagrywanie tego filmu. Już odszedłem taki spory kawałek, żeby włączyć tą kamerę i zacząć mówić i w ogóle. Ale powiem Wam, że to jest jakiś niedowiar, jeśli chodzi o ten Bukareszt. No tu Popesti Leordeni, nie ma to znaczenia. To jest i tak na przedmieściach Bukaresztu. Jeździ karetka i mnie prześladuje i cały czas słyszę w głowie ten sygnał, taki I to nie jest tak, że ta karetka przejechała i jej przestało być słychać. Ona tak jakby jeździła w kółko albo jakby się zatrzymała i, i cały czas ten sygnał i on cały czas był w mojej głowie. Ja tak już spaceruję, odszedłem dziesięć minut od, od naszego bloku, tak? <laughs> I ja cały czas ją słyszałem. Jeszcze teraz nawet w tle może było ją słychać, jak zacząłem nagrywanie tego dzisiejszego filmu. To jest coś niewiarygodnego, jeśli chodzi o to miasto. Ale dobrze, dzisiaj nie będę się skupiał nad Bukaresztem. Dzisiaj będę się skupiał nad innym tematem. Myślę, że ciekawym do dyskusji. Z tytułu filmu na pewno już się będziecie domyślać, bo mniej więcej będzie on napisany tak, jak będzie brzmiało hasło, które będę dzisiaj omawiał. A chodzi o to, czy to prawda, że z rodziną najlepiej wychodzi się tylko na zdjęciu? Słyszeliście kiedyś takie powiedzenie? Na pewno słyszeliście, na pewno je znacie. Jak jesteście Polakami oglądającymi ten kanał, no to, to musi tak być. Każdy zna to powiedzenie. To jest stare polskie powiedzenie. Ja dzisiaj chciałem się zastanowić, czy tak jest, czy tak nie jest, co to właściwie znaczy. Ponieważ jest to kanał rodzinny yy, i mówiłem, że będę tutaj też nagrywał jakieś filmy związane, no nie wiem, związane z czymś innym niż to, co jest na głównym kanale Rafał Mora Vlog. Dlatego też, jeżeli jesteście w tym dniu dzisiejszym zainteresowani, no to serdecznie Was zapraszam. Ktoś mi kiedyś powiedział, o, zanim Wam powiem, no to chciałem tutaj pokazać. Zobaczcie, to jest kreatywność właśnie Rumunów, oni zostawiają na później. Tam jeszcze jest trochę wody, to może ktoś się po prostu napije. No, zostawiane tak na później. Ale usłyszałem takie stwierdzenie, że nikt ci nie powie takiej prawdy, jak właśnie ktoś z rodziny. I to mi dało dużo do myślenia, tak się zastanawiałem wtedy, usłyszałem to kiedyś w moim życiu, ktoś mi to powiedział, ale to nie był nikt z mojej akurat rodziny, ktoś z czyjejś rodziny, <laughs> można tak to powiedzieć. I ja sobie te słowa zapamiętałem aż do dzisiaj. I ja je analizowałem później tak na swoim gdzieś tam przykładzie, Na podstawie mojego życia, znowu mnie drzewo atakuje, moich jakichś relacji no, z rodziną jakąkolwiek, jaką mam w Polsce. I to akurat okazało się prawdziwe, że właśnie ludzie w rodzinie są w stanie powiedzieć więcej niż obcy ludzie. To znaczy oni mogą to powiedzieć tak, co myślą w danej jakiejś sytuacji, z tym, że nie będą owijać tych słów w bawełnę. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak? Zależy też oczywiście od czyjegoś charakteru. Jak ktoś jest bardziej tak zwany charakterny i bardziej otwarty i bardziej śmiały, no to wtedy możecie liczyć, moim zdaniem, że dowiecie się jakiejś prawdy na swój temat. A ja patrzę, co tutaj tak to auto przejeżdża i kobieta jakoś dziwnie, nie wiem, przystanęła. Może chciała być we vlogu, nie wiem, czy ją nagrałem, czy ją było widać. A propos mówienia właśnie tej prawdy przez kogoś z rodziny, to wydaje mi się, że czasami ta prawda może właśnie zaboleć, że ktoś będzie na tyle taki bezczelny, żeby powiedzieć, no, co sądzi, i często dochodzi do jakichś kłótni w rodzinie. Ja teraz nie będę w tym filmie się gdzieś tam odnosił do, do jakichś przykładów swojego życia. Na pewno gdzieś coś się wydarzyło, ale to nie są jakieś rzeczy, po pierwsze, które pamiętam. Od tego zacznijmy, które pamiętam, które może chciałbym nawet pamiętać, może się coś wydarzyło, może nie. Nie wiem. Nie jest mi to w tym momencie po prostu dane, żeby sobie przypominać na siłę, a poza tym też, no wiecie, no, nie wszystko też się mówi na tym YouTubie. Tyle rzeczy mnie dzisiaj zaskakuje. Jak ja tutaj chodzę i robię tego vloga, jakieś drzewo normalnie ktoś sobie tutaj e, wziął i postawił, patrzyłem, co tam pisze na tej bramie, ale nie, to tu pisze nie parkować, garaż, przyjedzie drzewo. <laughs> No to przyjechało. To właśnie przyjechało, bo ktoś sobie je tutaj postawił. Także e, dobra, zawrócę w ogóle stąd, bo tam się idzie znowu do tej głównej ulicy i tam bym nie chciał chodzić, bo będzie po prostu głośno. Także wracam z powrotem tędy. Tak moim zdaniem taką najważniejszą zasadą, jaka powinna być panująca taka w relacjach rodzinnych, to nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie robić biznesów z rodziną. Żadnych interesów, żadnych. Nie układać się po prostu biznesowo z rodziną, bo to jest właśnie najgorsze, co może wam się przydarzyć. Tak mi się, ja jestem przekonany, że tak jest. Ja nie robiłem jakichś interesów z rodziną, nie mogę powiedzieć na swoim znowu przykładzie, ale Na podstawie wielu gdzieś tam obserwacji, wielu mm, historii, jakie słyszałem, tak, to, to tak właściwie wygląda, to tak jest, że dobrze jest może na początku, jak się robi właśnie jakiś biznes z rodziną, a później wszystko się przeobraża w jedno wielkie gówno. No niestety tak. Kanał rodzinny, ja tak mówię, wyobrażam się w ten sposób, nie powinienem. No i co? A tutaj miałem, o tym się mogę gdzieś tam pochwalić, taki przykład właśnie z Rumunii, taką propozycję, taki wujek, a czy to nie jest wujek, to jest kuzynka Any i ona mieszka w miejscowości, w dużym mieście Jaś, e, dosyć daleko od Bukaresztu. I ona tam ma właśnie rodzinę, męża, trójkę dzieci, trójkę chłopców. No i jak spotkałem ich właśnie na jakiejś uroczystości pierwszy raz, jak poszliśmy na ślub, czyjś ślub, no chyba, chyba właśnie jednej z tych kuzynek, ale nie tej, tylko jeszcze jakiejś innej. I tam poznałem właśnie jej męża, Christy. I on mi proponował taki jakiś układ, żeby zrobić biznes, bo on się zajmuje, ma działalność i prowadzi sprzedaż części samochodowych dla samochodów Mazda i że z Polski, w Polsce jest bardzo dużo wszystkiego i on chciał z Polski to sprowadzać, żebym ja mu pomógł i tak dalej. Myślę, ale jak mu mam pomóc, skąd te... Ja się nie znam na częściach, skąd te części sprowadzać. Zacząłem szukać jakichś tam sklepów, yy, ale tylko żeby mu podpowiedzieć, bardziej hurtowni chciałem znaleźć, yy, ale to też było trochę takie specyficzne, bo on chciał jakieś części tuningowe. Bo jeszcze jakkolwiek normalne części do danej marki samochodu mogłem gdzieś tam wyszukać, ale już te tuningowe to nie jest takie proste, nie wiem, no jakoś się tym, jakoś sobie tym nie zaprzątałem głowy. E, ten Christy, o to jest ktoś, kto ja go, ja go bardzo nie lubię, tego gościa, e, tego męża tej kuzynki. Ja mam taką kosę z nim w ogóle. E, ale ten, właśnie za mówienie takiej gdzieś prawdy i on mówi taką prawdę, ja też mówię, mówiłem mu na pewnym przyjęciu taką prawdę i ten, i, <laughs> i tak sobie wygarnęliśmy. No i co? I nie lubimy się, tak? O, mm, może później powiem, e, dlaczego też ja go nie lubię, żeby było wiadomo, co on mi takiego powiedział. E, albo dobra, powiem to od razu, bo byliśmy na takim przyjęciu e, i to było z okazji sześćdziesiątych urodzin ciotki Jany. I byliśmy wtedy w, Ry- w Rysznowie na no, takim wyjeździe. Ona zapłaciła za pokoje dla wszystkich, myśmy tam nocowali, tam było przyjęcie, cały dom wynajęła w ogóle, tak? No i ja wtedy, e, tam była na dole tego domu taka sala bilardowa, e, ping-pong był, ja tam grałem właśnie z jego synami e, w tego ping-ponga, w bilarda, bo oni potrzebowali kogoś do towarzystwa i upatrzyli sobie akurat mnie. No i mnie było to nawet na rękę, bo ja sobie myślę, cóż będę tam siedział, Z nimi wszystkimi. Chwilę posiedziałem oczywiście, ale wiecie, no takie prowadzenie konwersacji jeszcze w tym rumuńskim i ten... On akurat mówi po angielsku i e, on jest na tyle bezczelny, Christi, że e, o czymś tam rozmawialiśmy właśnie o tych biznesach, bo jeszcze później wrócę do tego, że co mówiłem wcześniej na początku i rozmawialiśmy właśnie o tych, on, on zaczął ten temat, ja nie chciałem zaczynać, on zaczął mówić, że podczas tego okresu, jak byliśmy zamykani w domu, to em, przez te dwa lata to on najwięcej zarobił, że to był dla niego najlepszy okres. Dla niego ten okres w jego życiu, jak wszyscy byli zamknięci, mógł trwać w nieskończoność. Ja się zdenerwowałem, żeby nie powiedzieć inaczej. I mu powiedziałem, że to nie było sensu, że to było wszystko zaplanowane i że to się odbiło w ogóle na wszystkich i że on patrzy tylko na siebie, bo on miał w tym interes. No, no i co? I on się, on się gdzieś tam trochę chyba zdenerwował, że ja tak powiedziałem. Później jak w ogóle wychodziliśmy, bo tam przerodziła się dyskusja w dłuższą dyskusję i wychodziliśmy z tego pokoju bilardowego na górę i Christy mi powiedział tak, że najlepszą rzeczą, jaką ty byś zrobił, do mnie tak powiedział, to byś popełnił samobójstwo i twoja rodzina miałaby z, z tobą spokój. Jak ja się wtedy wkurzyłem, ale widziałem, że on jest po prostu pijany, bo tutaj w Rumunii to wiecie co, to jest tak, że no, Rumuni mają słabą głowę do picia, tak, to nie tak jak Polacy, tak, że, że ja wypiję ileś tam cztery szoty tak zwane i, no i, no i co, i czuję się dalej, może tyle, że pod humorkiem, a oni po takich czterech kieliszkach sączonych jak po troszku, bo oni nie wypiją szota, no to już po prostu mają tak w głowie, w czubie, jakby nie wiem. Ale to nie mówię teraz, żeby się chwalić, czy też żalić, jak to jest z tym piciem. Nie usprawiedliwia go to, co powiedział, tylko dlatego, że sobie coś wypił i że był podpity bardziej niż ja. Nie usprawiedliwia go to. No i ja go od tamtej pory nie lubię. Ja <clears throat> wcześniej, jak on prób- proponował te biznesy o tych częściach samochodowych, to ja wtedy powiem wam, że no, no tylko chciałem mu pomóc, może znaleźć te jakieś hurtownie z tymi tuningami do tej Mazdy, czy coś takiego, ale no nie znalazłem i temat się urwał. W ogóle on też tak, taki był, taki miał zawsze bezczelne riposty. Kiedyś zadzwonił po y, kilku tygodniach właściwie, tak, do Any i zapytał się do niej, bo on liczył na to, że ja wziąłem sobie jego słowa gdzieś do serca. To było jeszcze przed tym zdarzeniem, przed tym przyjęciem na grubo parę lat, no bo jestem tutaj już trochę. I on się wtedy pytał Any, jesteś jeszcze z tym chłopakiem z Polski? <laughs> Myśmy już mieli wtedy, e, planowali ślub chyba, tak? Jeszcze nie powiedzieliśmy wtedy wszystkim, ale ten, ale on zadał takie pytanie, Ania, jesteś jeszcze z tym chłopakiem z Polski? Bo co z tymi częściami, co ten?
<laughs> No i co? I, i takie pytanie zadał, nie? No też sobie myślę, gość jakiś normalnie ten. Um, no i tak to było. Ja oczywiście nie wchodziłem w żadne interesy z Christy. Nie mylić z Krystyna, bo tutaj też jest popularne imię Krystyna, a Christy to jest odpowiednik męski tego imienia. No i nie wszedłem w żadne interesy, tak? Stwierdziłem, że po prostu nie ma sensu. Z racji tego, że po pierwsze, zasada, jaką sobie przyjąłem, że z rodziną nie robi się żadnych interesów, żadnych kompletnie, a po drugie, no to kwestia właśnie tego, że yy, wiedziałem, jaką on jest też osobą, a po trzecie, nie interesowało mnie to, tak? Yy, nie znam się na tym, też jakiś ten... No i wiedziałem, że to mogłoby być po prostu dobrze, tylko do jakiegoś momentu, a później mogłoby się, jak to się mówi potocznie, zesrać. Wtedy po tym przyjęciu w Ryszowie na drugi dzień to Christy tak traktował, jakby się nic nie stało w ogóle. Nie wiem, czy pamiętał o tym, co mówił, czy nie pamiętał. Mnie to już nie interesuje. Jest ważne, co ja usłyszałem i była przy tym ona, która też to słyszała, bo wychodziła razem z nami, więc to nie jest tak, że ja nie mam świadków na to. No i ja nawet otwarcie mówię do wszystkich, że ja go nie lubię, tak? Tam jego, tam powiedziałem wtedy, znaczy to już nie teraz, ale jak byłem na wsi, no to mówiłem, wtedy rodzice Any wiedzą, że, że ja nie napawam miłością do Christy, wiedzą tam ciotki chyba właśnie, któraś też, bo też coś powiedziałem, tak? Także były takie zaskoczone. E, no oczywiście siostry Any, tak, powiedziałem, powiedziałem, co on wtedy powiedział i, i co, ja sobie myślę, no, a niech wiedzą, a dlaczego mają nie wiedzieć, tak? Dlaczego mają nie wiedzieć? Ona też miała właśnie jakąś sytuację, e, sytuację, że on jej wypomniał, nawet chyba wtedy też na tym przyjęciu. Tak, na tym przyjęciu, no. I to już dotyczyło właśnie bezpośrednio więzi takich rodzinnych, no bo to dla niej jest, nie wiem, no, to mąż kuzynki, no to już jest jakaś tam rodzina, jest dla niej, nie? Tak? I on jej wypomniał, że jak Anna przyjechała kiedyś tam właśnie do nich, do tej miejscowości, do tego miasta Jaś, i że jakieś ubrania, jakieś ubranie pożyczyła i sobie ubrała od tej kuzynki i, nie, i się jej nie zapytała, tak? Okej, no zrobiła jak zrobiła, ale wypominanie czegoś, co zrobiła jako nastolatka, a teraz jako dorosła kobieta po tylu latach, jaki to ma sens? Jaki to ma sens? Umówmy się, tak? Nawet jakkolwiek, jeżeli źle zrobiła, oczywiście, można tak powiedzieć, ale, ale po co to wypominać po takim czasie? Po co do tego gdzieś wracać, tak? I on nawet takie rzeczy potrafił gdzieś tam wypomnieć, tak? E, bo mu się nagle przypomniało. A ja przejdę tędy, może będzie lepiej iść tą drogą, będzie spokojniej. Także no są gdzieś takie sytuacje, akurat myślę, że on jest takim <laughs> dobrym odpowiednikiem do tego, żeby coś powiedzieć na jakimś tam przykładzie, tak? Aczkolwiek nie jest to moja rodzina, ja nie traktuję go jako rodzinę. No jest rodzina Any, tak, no ale Ale co, no, powiedziałem, jak było, jak się przytrafiło. Akurat myślę, że do tego jestem gdzieś tam chyba upoważniony, żeby powiedzieć, no, czy nie upoważniony, nie wiem, nie pytam się. No. Opowiadam po prostu o jakichś moich mm, gdzieś tam doświadczeniach i wychodząc, nagrywając ten film jeszcze podczas gdy cały czas miałem w uszach tą karetkę, która mnie demotywowała do tego, jak mam nagrywać ten film, jak ma powstać ten odcinek. Ja w ogóle nie wiedziałem, co powiedzieć na początku, ale jak widać, rozkręciłem się i myślę, że jest dobrze, że <laughs> temat Was interesuje i że opowiadam ciekawie. Zostawcie jakiś komentarz, napiszcie, co uważacie. A propos właśnie rodziny, moja Anna wysłała mi przed chwilą wiadomość, pyta się, czy jeszcze chodzę sobie tutaj gdzieś, czy nie. Czy jestem w pobliżu paczkomatu, bo e, miały przyjść takie pieluchy dla e, Karima, zamówiliśmy internetowo, bo się po prostu opłacało. No i co, jestem, trzysta metrów. Idę tędy w lewo i za chwilę będę, także e, odbiorę co trzeba. Także no tak to czasami też bywa. Dobra, gdzie ja tu w ogóle doszedłem? Muszę się troszkę skupić, przemyśleć sytuację. A troszkę pofilmuję teraz z tej strony. Dobra, już wiem, bo tak jak szedłem stamtąd, wracałem, nie byłem pewien, gdzie dokładnie wyszedłem. Jestem w pobliżu tej takiej aglomeracji sklepów, gdzie jest Mega Image, tutaj będzie Profi zaraz po prawej stronie. Także no taka okolica. To jest w ogóle ulica, <laughs> na której mieszkamy, tylko że no kilkaset metrów dalej, tak? Także dobrze, już wiem, gdzie jestem i zmierzam do tego paczkomatu. Tutaj po lewej stronie jest Five to Go, w którym kupuję przeważnie kawę. Ostatnio, jak chciałem nagrać film, to mieli zamknięte. Coś się spóźnili, ktoś chyba zaspał w tej kawiarni i musiałem iść tam bliżej metra. A ja widzę, że za pięćdziesiąt metrów, tu będzie gdzieś widać, czy nie? Tam jest gdzieś ten paczkomat. Jakoś nie kojarzę, nie. No przechodzę czasami, po prostu nie zastanawiam się też tak, w którym miejscu taki paczkomat może być. Dobra, zaraz go zlokalizuję. Tu jest właśnie ta ulica Strada Amurgului. No i jak miałem zlokalizować paczkomat? Jak przechodzę tędy, owszem, codziennie, no ale on jest ukryty. <laughs> Tak na boku. Tutaj stoi taki Easy Box, tak się nazywa ten paczkomat. No i co? Trzeba wyjąć przesyłkę. Pokażę wam, jak to się ten, trzeba dać tutaj, że się wyjmuje, wpisać kod, który, no kod tam, to jest jednorazowy, to możecie widzieć, co tam wpisuję. Nie ma jakiejś tajemnicy. Jakby to był PIN do karty bankomatowej, no to wiadomo, żebym wam nie pokazał, tak? Ale ten kod to jest jednorazowe. O, i tutaj się otwarło. Tu się otwarło. Tutaj mamy Paczkę, ale w tym są pieluchy? W tym są pieluchy? To nie, to nie mogą być pieluchy. <laughs> Moja no. Ale będzie znowu śmiesznie. Zaraz wam powiem. Dobra, zamknijmy to. Moja Anna zamówiła parę rzeczy właśnie z eMAG. eMAG to jest takie coś jak u nas Allegro, gdzie można właściwie dużo rzeczy, no wszystko też znaleźć, tak? I tam zrobiła zamówienie, kilka zamówień i teraz co zamówienie przychodzi, to Anna myśli, że to jest to, a to jest co innego, tak? I przychodzi jakieś inne zamówienie, także <laughs> znowu będzie zaskoczona, no, no bo na pieluchy to mi to nie wygląda. Nie wiem, co w tym jest. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Nie wiem, coś tu jest, nie, coś wysłali. Dowiemy się, co jest w środku później. Wąglik, mam nadzieję, że to nie jest, tak? No, także <laughs> dobra. Przejdę tutaj jeszcze gdzieś kawałek, żeby chwilę kontynuować tego vloga i może już nagrać jakieś zakończenie. Zobaczcie, jak tu ostro sprzątają w Popesti Leordeni u nas, ile tutaj ludzi, jaka ekipa sprzątająca tu po jednej, po drugiej stronie. Wcześniej widziałem śmieciarkę jeżdżącą. Zrobiłem też shorta takiego, znaczy nagrałem i muszę go udostępnić na głównym kanale. Ale to sobie popatrzycie. Ostatnio mało tych shortów się pojawia, to nie będzie go ciężko znaleźć. Jest nawet nowy szlaban, bo ostatnio ktoś wyjechał z poprzednim i widziałem też, słuchajcie, jak ostatnio, tylko jak się pojawił ten szlaban, to ktoś wjeżdżał jakimś takim małym wypierdkiem samochodem i ledwo się zatrzymał przed tym szlabanem. Chyba ktoś już tak jechał z automatu, bo go nie ma i mu się wydawało, że on dalej tam nie jest, a on już był postawiony, no i o mało nie <laughs> rozwalił ponownie, także tak to czasami bywa. Dobra, ja tutaj jeszcze sobie przejdę e, tą taką ścieżką, gdzie spaceruję z Karimem, bo chciałem po prostu nagrać może już jakieś gdzieś podsumowanie tego odcinka, tego filmu. Powiedzenie, jakie jest myślą przewodnią dzisiejszego odcinka, czyli z rodziną wychodzi się tylko dobrze na zdjęciu, czy najlepiej na zdjęciu. No jest gdzieś poniekąd czasami e, sprawdza się i nie jest to tak, że jakby to powiedzieć, bo nie chcę, żeby to zostało też źle odebrane. Znaczy powiem tak, rodzina to jest coś, co jest najważniejsze, tak, że żeby stanowić tą rodzinę, żeby e, układało się właśnie jak najlepiej, żeby się wspierać, żeby mieć ze sobą tak zwane dobre rodzinne stosunki. Ale wszyscy dobrze wiemy, jak to też jest, jeżeli chodzi właśnie o to, jak to jest różnie w rodzinach, że wszyscy gdzieś tam spotykają się na te święta Bożego Narodzenia i wtedy myślą, że nagle jest tak pięknie i tak dalej, a później wychodzą, odchodzą od stołu, wracają do siebie i obgadują się nawzajem. No są takie gdzieś tam sytuacje, nie wiem, tak mi się wydaje, że tak jest. Dlatego gdzieś to powiedzenie, że z rodziną wychodzi się tylko najlepiej na zdjęciu, Ja jeszcze słyszałem gdzieś drugą y, część tego powiedzenia, że nawet i nie na zdjęciu i że to zdjęcie trzeba by, <laughs> jakby ktoś był niewłaściwy z tej rodziny na tym zdjęciu, że można zawsze wyciąć, tak? No tak to jest. Ja robię ten film tak na tym kanale właśnie rodzinnym, tutaj mam tą paczkę, bo e, chciałem o tym podyskutować. Wiem, że filmy będą inne vlogi, gdzie będziemy wszyscy razem, no ale są też właśnie jakieś tematy takie, na które warto się gdzieś wypowiedzieć. Może ja myślę, że taka seria będzie się pojawiała regularnie tych filmów, tak? Gdzie będę chodził, dyskutował właśnie o różnych sprawach, różnych rzeczach. Gdzieś w ogóle pierwszą rzeczą, która mi się skojarzyła, o której mógłbym gdzieś tam poopowiadać, to jest właśnie to, jak, jaki jest temat dzisiejszy, tak? Może nie pierwszą, był ostatnio jakiś film, tak? E, już nie pamiętam, o czymś tam był film, a porównanie życia w Bukareszcie i w Sztokholmie. E, no bo akurat to było na bieżąco, związane z tym, że tam byłem i chciałem się wypowiedzieć i, i nagrać tego rodzaju odcinek, tak? A w tym dzisiejszym właśnie moja opinia na temat kontaktów rodzinnych, na tych więziach rodzinnych, jak ludzie to postrzegają, tak? Czy właśnie te stosunki takie rodzinne, to one są dobre, czy są niedobre. Każdy powinien z nas wyciągnąć jakieś swoje wnioski i wydaje mi się, że najważniejsze, najważniejsze jeszcze, ja w ogóle to zawrócę, bo muszę wracać już do domu, a tam nie mam po co iść. To jest to, żeby mieć taki najbliższy kontakt ze swoją rodziną, czyli w sensie tak, bo powiem wam tak, ja mieszkałem czy jako z rodzicami, tak, przez wiele lat, później wyprowadziłem się i tak dalej, ale no i wtedy my stanowiliśmy rodzinę. Znaczy dalej stanowimy, no bo jesteśmy, tak, widujemy się, rozmawiamy, ale mm, teraz na pierwszym miejscu jest rodzina, jaką ja stanowię, czyli z Aną i z Karimem, no i te nasze relacje, jakie tutaj są, bo my mieszkamy wspólnie, wspólnie tworzymy właśnie tą rodzinę i to jest teraz najważniejsze, tak? Ja nie mówię, że inni są mniej ważni w tym momencie, ale mm, chodzi o to, żeby nasze stosunki, jakie my tutaj mamy właśnie między sobą, żeby były jak najlepsze. Karim jeszcze jest za mały, żeby cokolwiek zrozumieć, więc małemu dzidziowi na razie wszystko jest obojętne, ale jest właśnie ważne to, żebym ja się z Aną dobrze dogadywał, żebyśmy mieli dobre relacje, żebyśmy umieli ze sobą rozmawiać, bo też jest często tak, że w rodzinie niektórzy nie umieją ze sobą rozmawiać, potrafią się tylko kłócić ze sobą i tak dalej, i tak dalej.
Tu można by przytaczać wiele różnych jakichś, nie wiem, no może no przykładów, nie wiem. Ja mam bardzo dobre stosunki z Aną. Zresztą widzicie to też na filmach. Widzicie to też, jak my ten, nic nie jest udawane, nic nie jest pod publikę robione, jeśli chodzi o te filmy, tak? Anna zawsze uśmiechnięta, zawsze wesoła, zawsze po prostu jest taką pozytywną osobą. No i razem się dobrze po prostu mamy. Uzupełniamy się w pewnych rzeczach i czasami ja ją do pewnych rzeczy motywuję, czasami ona mnie. E, Różne myślenie Anna zmieniła też dzięki mnie, ja też pewne rzeczy <laughs> zmieniłem w sobie, odkąd też ją poznałem, także no jest jak jest, tak? Ja uważam, że jest, że jest dobrze, wręcz nawet bardzo dobrze i jestem zadowolony z tego, jak my tutaj funkcjonujemy, jak ze sobą po prostu żyjemy. E, oczywiście są jakieś takie, jakby to powiedzieć, czasem e, może sytuacje, gdzie no, może nie tyle jak się kłócimy, tak, ale no, wymieniamy jakieś tam zdania, poglądy, może nie zawsze zgadzamy się ze wszystkim, no, ale to jest normalne, tak? Ważne jest to, że umiemy ze sobą rozmawiać i że potrafimy, e, potrafimy dojść do, nie wiem, nawet jakichś kompromisów czasem, tak, jak w czymś się nie zgadzamy i tak dalej. Także to jest najważniejsze i uważam, że właśnie powinno się dbać o tą najbliższą rodzinę, w której jesteście. Jeżeli mieszkalibyście akurat z rodzicami, no to, to wtedy dbać o te relacje, żeby to miejsce, w którym jesteście, żeby tam panowała dobra atmosfera, tak? No tak mi się wydaje, nie? To są moje przemyślenia takie w tym dzisiejszym vlogu. Ja już kończę definitywnie, bo muszę iść do domu. Życzę wam dobrych stosunków rodzinnych, jakkolwiek to słowo brzmi. Po prostu relacji rodzinnych, tak? Żebyście takie mieli. Tutaj jeszcze sobie przystanę na chwilę. No i co? I tyle. Napiszcie jakiś komentarz ze swojej strony, co wy uważacie. E, wypowiedzcie się. Zachęcam wszystkich oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby on osiągnął jak najszybciej ten tysiąc wymaganych, do tego, żeby można było robić transmisję na żywo i cztery tysiące obejrzanych godzin. Będę bardzo szczęśliwy, im szybciej się to stanie. E, także tak to jest. Będziemy wtedy robić wspólnie żywce rodzinne, albo ja z małym dzidziem, albo z Aną, albo wszyscy razem, jak gdzieś będziemy. Zobaczymy. Także tyle z mojej strony, że aż mi baterii brakło na samiutki koniec. Dosłownie chciałem jeszcze powiedzieć tam, nie wiem, powiedziałem, e, subskrybujcie kanał, łapki w górę, no i tak dalej. Widzimy się w następnych vlogach, które będą się pojawiały na tym kanale. Do zobaczenia, pa!